Sup mordki, witam Was ponownie na moim kanale. Jeśli jesteście nowi, to zapraszam do subskrypcji, a jeśli jesteście tu ponownie, hej! Witam, fajnie, że wróciliście. Mam dzisiaj dla Was filmik, którego na moim kanale nie ma zbyt często. Jest to haul, duży haul zbiorczy jeszcze z wizyty mojej mamy. Tutaj podlinkuję vloga z Wielkanocy. Tak, dopiero teraz usiadłam, żeby go nagrać, więc <laughs> zapraszam. I słuchajcie, mam te wszystkie rzeczy powrzucane razem, więc nie będę tego grupować, jeśli chodzi o sklep, ale mam tu przede wszystkim Ikea, Primark i Forever 21. Mam tu akurat kilka rzeczy z Ikei. Kupiłyśmy z moją mamą zwykłą, najzwyklejszą tarkę. Bardzo interesujące, więc odłożę to na bok i przechodzimy dalej. Kupiłam, słuchajcie, trzy świeczki. Dwie duże, jedną o zapachu Singling. To jest moja ulubiona świeczka z Ikei. Ona pachnie moim zdaniem takim spa. Ja ją uwielbiam. Już ją kiedyś miałam, a nie, czekajcie. Singling to jest nazwa serii. No nie wiem, w każdym razie ta szara z kamyczkami. A druga to jest zwykła jabłuszkowa, którą też bardzo lubię. Szkoda tylko, że ma taki zielony kolor, bo do niczego mi nie pasuje. Mam jedną taką małą o zapachu jeżyn. Taka o. Kolejna rzecz, szpatułka. To są najlepsze szpatułki plastikowe, jakie możecie dostać. O, kolejna, słuchajcie, interesująca rzecz. Szpatułka do krojenia sera. Tak, jakby ktoś był zainteresowany. Następnie w Primarku kupiłam też dwa opakowania takich uroczych, małych chusteczek, jedne w kaktusy, a drugie w palemki. Mam kilka rzeczy z Funciaka. Kupiłam sobie taki trójpak zwykłych, najzwyklejszych sztyftów do ust z aloesem, ponieważ strasznie miałam suche usta, jak byłyśmy z moją mamą na zakupach i po prostu musiałam coś kupić na szybko. No jak zużyję te trzy, to na pewno do nich nie powrócę, bo to jest bardzo, bardzo średnie. Następnie wzięłam sobie coś, co kiedyś już miałam, Pantene Expert Age Defying Thickening Treatment. Bardzo, bardzo lubię. Faktycznie te włosy zdają się takie grubsze, cięższe, ale nie w takim złym znaczeniu, tylko w takim dobrym znaczeniu. I następnie coś, z czego jestem najbardziej zadowolona. Kupiłam, słuchajcie, takie trzy organizery do pomadek i one były po funta, więc to jest moim zdaniem rewelacyjna cena, bo jak wiecie, takie akrylowe organizery potrafią być bardzo drogie. A ja tutaj mam trzy idealnie na pomadki. Mam dwie rzeczy z Primarka, kupiłam kolejną świeczuszkę, taką malutką, o zapachu mojito, więc jak ktoś mnie ogląda, to wie, że ja uwielbiam mojito. I rozpaczam, że one były tylko takie małe, bo pachną faktycznie idealnie, po prostu odwzorowanie mojito, więc ona kosztowała 80 pensów. Kupiłam też taką torbę w kaktusy, mam ostatnio coś, jeśli chodzi o kaktusy. Następnie w tej dużej siacie z Primarka mam pełno rzeczy. Okej, słuchajcie, kupiłam, nie, dostałam w sumie od mojej mamy taki bardzo fajny kanister na wodę.
Z korkowym zamknięciem. I kupiłam sobie też w Primarku, w sumie dzisiaj, ale chciałam Wam pokazać taki zestaw chokerów za 2 funty. Tutaj są 3 chokery. Najbardziej mnie urzekł ten w różyczki, więc po prostu bardzo się cieszę, że coś takiego dorwałam. 2 funty, super cena. Dalej w Ikei, słuchajcie, kupiłam najpiękniejsze szklanki, jakie widziałam we flamingi. To jest tak po prostu urocze. One chyba kosztowały 50 pensów za sztukę. Są przepiękne, wzięłam dwie, bo więcej nie potrzebuję, tak naprawdę nie potrzebowałam w ogóle, ale nie mogłam się oprzeć. Następnie kupiłyśmy z moją mamą dwa najzwyklejsze dywaniki do łazienki w odcieniu białym. Ja już je kiedyś miałam, one kosztują 80 pensów, po jakimś czasie trzeba je wyrzucić, ale za ten koszt to nie ma problemu. Następnie, słuchajcie, kupiłam w Ikei dwie półeczki, o których mówiłam gdzieś na moim Insta Stories, czy coś takiego. I to są takie półki metalowe do składania. Wzięłam jedną taką małą, takie dwie już mam. I wzięłam jedną taką dużą. Ja będę je używać po prostu u mnie w tej szafce kuchennej, gdzie mam wszystkie swoje rzeczy jedzeniowe. W ogóle dajcie mi znać, czy interesuje Was taki filmik, jeśli chodzi o to, jak ja organizuję swoją przestrzeń w kuchni, bo wiecie, dzielę kuchnię i tak dalej, więc może komuś, kto, nie wiem, mieszka w akademiku albo też dzieli mieszkanie, tak jak ja, może komuś by się coś takiego przydało. Kupiłam sobie poszewkę na łóżko zwykłą, białą, w sumie nic ciekawego. I tak samo kupiłam zwykłe białe dwie poszewki na poduszki. Natomiast kupiłam sobie też takie dwie ładne, miętowe wzorki i te są o wiele bardziej interesujące i one kosztowały 2,50. Kupiłam w też Primarku choker z Harry'ego Pottera, też za 2 funty. Jest po prostu przepiękny. Ja już jeden choker z Harry'ego Pottera mam, ale nie taki, więc niesamowicie się cieszę, że dorwałam ten. Następnie też z Harry'ego Pottera kupiłam sobie taką koszulkę a la boyfriend style z dziurami, z insygniami śmierci i ona była po 8 funtów. Także niesamowicie mi się podoba, jak wiecie, po prostu Harry Potter rules dla mnie i to tyle. Dostałam też od mojej mamy taki zwykły szary t-shirt z długim rękawem. Ja sobie wzięłam rozmiar większy, bo ja lubię, jak one są takie oversize'owe i to są koszulki po 3,50 z Primarka. Następnie również z Primarka kupiłam sobie taką koszulkę off the shoulders. Ja nie miałam niczego takiego jeszcze w swojej szafie, także cieszę się, że coś takiego znalazłam. Ona jest w paski, jak widzicie, takie granatowo-białe i kosztowała nie wiem ile, bo nie mam metki. Około pewnie 8 funtów albo 12, jakoś tak. I ostatnia rzecz z Primarka to jest coś, co ja uwielbiam. Ja pokazywałam Wam te topy już. To są takie zwykłe topy na małych ramionczkach i ten jest akurat w takie liście, więc fajnie wzorzyście i on kosztował 4 funty i ja mam już 4 takie topy, ja je uwielbiam.
Następnie, słuchajcie, mam Forever 21. Kupiłam sobie jeden choker, taki delikatny, metalowy, <laughs> srebrny i on kosztował 3 funty. I udało mi się dorwać na przecenie dwie takie bardzo luźne koszuleczki, które wydaje mi się, że będą idealne na openera. One, jak widzicie, są dość spore, bo to jest, wydaje mi się, że L-ka, jak nie XL-ka, L-ka. I one mają bardzo, bardzo duży dekolt na plecach, ale mi się wydaje, że w lato na openerze, czy ogólnie jakoś, wiecie, w wakacje, jak macie ładny bralet pod spodem, to nie będzie problemu. I kupiłam sobie taki szary i on był za funt 99 i kupiłam też taki czarny i on też był za funt 99, więc super. I ostatnią rzeczą z Forever 21 jest koszulka i ona jest w paski i ona była przeceniona na 3,99 i słuchajcie, to jest najprzyjemniejsza bluzka, jaką ja kiedykolwiek po prostu miałam na sobie. Jest rewelacyjna, ma długie rękawy, ma taki luźny krój, jest bardzo przyjemna, także fajnie się ją nosi. I następnie mam ostatnią siateczkę, w której mam w większości kosmetyki, słuchajcie. Chyba tylko kosmetyki. Weszłam do Kiko i kupiłam sobie dwa cienie w promocji. One były chyba po funt 50 i tutaj jest, to jest ten Click System. I ja mam numerki 201 Infamy, o, 201 to jest taki bazowy biały oraz 243 taki burgundowy bardziej, może ten Wam wyciągnę, bo on wygląda tak. I on jest taki lekko świecący, to nie jest mat, więc uważam, że bardzo ładny kolorek. Dostałam kosmetyczkę i te dwie rzeczy na urodziny, natomiast moja mama dopiero teraz mi je przysłała, czy przywiozła, jak była. I to jest, słuchajcie, pigment eyeshadow AMC w odcieniu 121. To jest takie złoto mieniące się trochę na zielony kolorek. Ja je miałam, znaczy nie je, miałam ten pigment, słuchajcie, we vlogu wielkanocnym. Oraz drugi to jest numerek 115 i to jest Body Pigment Powder. I to już jest taki odcień szarości, lekko takiej przebitej niebieską poświatą. Następnie kupiłam sobie kilka rzeczy, jak byłam, słuchajcie, jeszcze w ogóle w Polsce, więc może raz, dwa pokażę. Nie było ich tyle, żeby robić osobny filmik. I już widzę tutaj, że jednej zapomniałam, ponieważ kupiłam jeszcze podkład z Pierre Skin Balance, ale mam go gdzieś w pokoju. Kupiłam sobie błyszczyk z firmy Mauve chyba, w odcieniu Gorgeous All That Glitter Lip Gloss i to wszystko, co Wam pokażę teraz, kupiłam w Kontigo. Bardzo, bardzo lubię tą drogerię. Następnie kupiłam Golden Rose Long Stay Liquid Matte Lipstick, czyli coś, co wszyscy znają i wszyscy uwielbiają, i to jest numerek 03.
I kupiłam dwa cienie, w których jestem zakochana. Muszę teraz przywieźć z Polski swoją paletkę magnetyczną właśnie, żeby te wszystkie pojedyncze cienie powsadzać. I to jest Mystic Warsaw i mam odcień Sangria Night i Passion Light. I Passion Light jest moim ulubionym, to jest taki brzoskwiniowy kolor mieniący się na taki złoto-brzoskwiniowy. Ja go miałam na oczach na koncercie Tokio Hotel, jest po prostu prześliczny. No i następnie skorzystałam z kilku promocji w Superdrugu. Kupiłam tą sławną na całego YouTube'a gąbeczkę Real Techniques. Ja jeszcze nie miałam, o dziwo chyba jestem ostatnią osobą, która jeszcze jej nie próbowała. Także jak chcecie test na żywo, nie wiem, czy ktoś jeszcze byłby zainteresowany, bo chyba każdy tą gąbkę zna. Ja jestem jej bardzo ciekawa. Następnie mam Revolution Strobe Highlighter w takim bardzo dziwnym żółtym odcieniu i to jest odcień Flash. I powiem Wam, że ja go już miałam na sobie, również w Wielkanoc i nie do końca wiem, czy się z nim polubię, będę musiała z nim bardziej poeksperymentować, bo jak widzicie, on jest taki bardzo niecodzienny i nie do końca wiem, czy mi się ten efekt na skórze podoba. Makeup Academy Undress Your Skin Illuminating Liquid Glow w odcieniu Pink Shimmer i powiem Wam, że użyłam go do tej pory raz i na pewno u mnie się nie spisze na całą twarz pod podkład, ponieważ on sprawił mi, że moja twarz była taka różowa, świnka taka trochę. Będę musiała z nim pokombinować, no na razie jestem tak średnio zadowolona. Następnie wzięłam sobie Maybelline Master Strobing Liquid Highlighter i dopiero w domu się zorientowałam, że to jest tak naprawdę odpowiednik L'Oreala True Match Highlighter, który ja już mam, ale one dają troszeczkę inny efekt. Bardzo mi się podoba. Mam paletkę Makeup Academy Professional Shape <laughs> Six Shade Palette w odcieniu Glamour Gold. Nie mogę jej otworzyć. O! I ona wygląda tak, więc jest to taka, powiedziałabym, bardzo podstawowa, ale ma bardzo fajne takie właśnie cienie wpadające w bardziej złote kolorki, którymi ja ostatnio się lubuję i po prostu uwielbiam. Bardzo podoba mi się design tej paletki, jest taka prosta i efektowna. I ostatnia rzecz to jest Collection Contour Kit Highlight i Sculpt. I tutaj nie wiem, czy jakiś kolorek, wydaje mi się, że oni mają tylko jeden odcień z tej paletki. Wygląda on tak, więc bardzo, bardzo obiecująco. Ja mam nadzieję, że się dobrze spisze. Rozmawiałam na jego temat z Anią z kanału Fokusowana i ona go uwielbia, także mam nadzieję, że i u mnie się sprawdzi. Kupowałam z Nails Inc. kilka rzeczy do paznokci w funciaku i wzięłam sobie tutaj Caviar, Base Coat i Top Coat, czyli Top Coat i Base Coat kawiorowy, bo słyszałam kilka fajnych opinii na jego temat, na temat tej serii, więc jestem ciekawa, jak ona się spisze u mnie. Wzięłam też, słuchajcie, sobie top coat matowy, bo chcę zrobić porównanie top coatów matowych, bo mam już dwa, także jestem ciekawa, jak on się spisze, czy będzie lepszy, czy nie.
I ostatnia rzecz do makijażu to jest Max Factor Max Effect Gloss Cube w odcieniu 09. I to jest taki typowy nudziakowy błyszczyk, tylko że on ma taką matową konsystencję. To jest błyszczyk, ale trochę taki bardziej matowy. Daje bardzo takie nietypowe, fajne wykończenie. I ostatnia rzecz to jest bomba. Dostałam od mojej mamy bombę z Lusha i to jest Blackberry Bath Bomb. Wygląda ona tak i ma taki napis Bomb, więc jest rewelacyjna i tak cudownie pachnie, że nie mogę po prostu się doczekać, aż ją użyję. Przeczytałabym Wam tutaj składniki w ogóle, natomiast już się wszystko starło, niestety. No i widzicie, tak pędziłam, pędziłam i wypędziłam. To jest, słuchajcie, wszystko, także trochę tego było. Pewnie i tak mi się tylko wydaje, że szybko mówię, a jak zwykle nie mówię szybko. Dajcie mi znać, co Wam się spodobało z tych zakupów, czy coś mieliście, czy coś polecacie, czy coś Wam wpadło w oko. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam serdecznie na moje social media. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji. I co, dziękuję bardzo za oglądanie. Ja lecę na lotnisko, a my widzimy się w następnym filmiku.